3000 lat czy 2,5 tysiąca lat to bardzo dużo dla jednej cywilizacji. Właściwie zupełnie wystarczyłoby czasu, żeby tych cywilizacji przewinęło się kilka. W pewnym sensie w Iranie tak się stało. To znaczy możemy w taki najbardziej ogólny sposób podzielić dzieje Iranu na okres przedmuzułmański i okres muzułmański, czy jak chcą niektórzy pomuzułmański. Nie do końca pasuje. Otóż zaczynają się pierwszą religią, która panowała w Iranie, ale tak jak już wspominałam, nie była to religia, która miała status państwowej bardzo długo, bardzo długo, do pewnego momentu. Była to religia zoroastryjska. Zaratusztrianizm, zoroastryzm. Być może będziecie kojarzyć książkę Nietzschego Tako rzecze Zaratustra. Najczęściej z tym Polacy właśnie kojarzą nazwę tej religii. A powinni kojarzyć ją z wieloma innymi rzeczami, dlatego że to jedna z najważniejszych religii, jakie w historii świata się wykształciły. Jedna z najważniejszych, jeżeli chodzi o wpływ, jaki wywarła na dalsze wierzenia. Otóż poprzez judaizm właśnie zoroastryzm wpłynął na nasze wyobrażenia o tym, jak wygląda życie po życiu, jak wygląda raj i piekło, jak wygląda sąd ostateczny. Zoroastryzm jest religią, o której mówiono, że jest dualizmem. Mówiono czasami, że jest pewnym rodzajem monoteizmu. Nie do końca można chyba ją w ten sposób nazwać. Mamy tam do czynienia z różnymi bóstwami pobocznymi, które jednak współcześni zaratusztrianie, bo współcześnie zaratusztrianie żyją nawet w Polsce, współcześni zaratusztrianie skłonni są nazywać to, co ich pobratymcy starożytni nazywali bóstwami, raczej te byty nazywać raczej aniołami. Odwoływać się raczej do takich później powstałych form i definicji. Natomiast zoroastryzm panował w Iranie początkowo jako religia właśnie niepaństwowa, aczkolwiek religia dworu i religia większej ilości Iranu, do do czasów sasanickich, kiedy to jeszcze w okresie przed najazdem islamskim, najazd islamski nastąpił w VII wieku i rozpoczął proces islamizacji Iranu, postępujący przez wiele stuleci, ale jeszcze przed tym zoroastryzm zdążył przez krótki czas być religią państwową. I myślę, że to bardzo pouczające. Ta religia, która wydaje się religią pokoju, wydaje się religią sprawiedliwości, odpowiedzialności indywidualnej, religią afirmacji życia także, zapisała się na kartach historii jako religia państwowa, niestety niezbyt chlubnie i potrafiła prześladować innowierców. Także najwyraźniej nie ma jednak religii, które zawsze i w każdych okolicznościach są pokojowe i takich, które nigdy takimi nie są. Okres panowania zoroastryzmu w Iranie to okres rozkwitu Iranu. To okres jego kontaktów z naszym kręgiem kulturowym, czasami wojennych, tak jak w przypadku wojen perskich, czy w kulturze irańskiej nazywanych wojnami greckimi, czy poprzez najazd Aleksandra Wielkiego, Aleksandra, który był zafascynowany kulturą perską i właściwie był to najazd, który prawie nic nie zniszczył, taki ewenement w skali światowej, prawie nic, poza piękną, ceremonialną stolicą Achemenidów Persepolis, która niestety została spalona. Potem nastąpiły w Iranie lata panowania następców Aleksandra, Seleucydów. Przyszła nowa dynastia irańska, acz nie perska, Partowie, aby w końcu panowanie wróciło znowu do Persów i tak jak już wspomniałam, ukonstytuowało się państwo sasanickie. Państwo sasanickie, które w sporze swoim z Zachodem, ichniejszym Zachodem, Bizancjum przede wszystkim, trwało bardzo długo, tak długo, że spór ten wyniszczył obie potęgi i spór ten bardzo przyczynił się do rozprzestrzenienia islamu. Być może mamy takie wyobrażenie, że najeźdźcy islamscy wyłącznie siłą przymuszali do zmiany religii. W warunkach irańskich jest to w znacznym stopniu nieprawda. Bywały takie miejsca i takie okoliczności, w których rzeczywiście to wymuszano, ale bardzo często były to procesy trwające wiele wieków i dobrowolne przechodzenie na islam, stopniowe dobrowolne przechodzenie na islam. Trzeba pamiętać, że w warunkach bardzo już skostniałej religii zoroastryjskiej islam był bardzo dobrą propozycją początku, nowego początku, w której każdy człowiek mógł na własną odpowiedzialność wedle własnych starań zapracować sobie na życie pozagrobowe, zapracować sobie także na pozycję w nowo tworzącym się społeczeństwie. I to był bardzo ważny argument dla Persów, żeby przechodzić na islam. Otóż można było robić karierę dworską, karierę urzędniczą, ale także karierę literacką w bardzo wielu różnych dziedzinach, pod warunkiem, że było się muzułmaninem. Warto pamiętać o tym, że to, co nazywamy cywilizacją arabską, mamy skłonność, żeby tak to nazywać, jest tak naprawdę, powinno być nazywane cywilizacją islamską, dlatego że do powstania tej cywilizacji przyłożyło rękę bardzo wiele cywilizacji starszych, bardzo wiele tradycji starszych niż ta arabska. I między innymi w znacznym stopniu tradycja perska. Persowie zaczęli odgrywać w kalifacie niezwykle ważną rolę, początkowo posługując się językiem arabskim, natomiast już od IX wieku powoli zaczął powracać język perski w swojej nowej formie i stał się jednym z najważniejszych języków kalifatu. Dlaczego się uśmiecham? Dlatego, że mamy bardzo stary język polski i wiecie świetnie, jak stare są jego najstarsze zabytki. Otóż język nowoperski zaczął rodzić się w IX wieku i od IX wieku nieprzerwanie mówi się w Iranie jednym językiem, który stosunkowo niewiele się zmienił, na tyle stosunkowo niewiele, że Irańczycy są w stanie czytać swoje najstarsze teksty, swoje najstarsze zabytki literackie. To jest niesłychanie ważne. Dlaczego? Dlatego, że tradycja literacka jest tym, co w najbardziej taki prosty, wyrazisty sposób, poza takim poczuciem wspólnoty kulturowej, łączy bardzo zróżnicowane etnicznie, także religijnie do pewnego stopnia społeczeństwo perskie dzisiaj. Tradycja literacka, która odgrywała ogromną wagę, która wykształciła jedną z największych literatur perskich, pióra tej klasy co Hafiz, po persku Hafez, czy Saadi, czy znany coraz szerzej, zwłaszcza u nas jeszcze trochę mniej, choć jest w tej chwili często tłumaczony, ale na przykład w Stanach Zjednoczonych robiący wielką karierę mistyk, także perski Rumi, czy Maulana, znany pod dwoma tymi imionami. Do jakiego stopnia literatura ważna jest dla Irańczyków aż po dziś dzień? Może świadczyć to, że kiedy pojedziecie do Iranu, mam nadzieję, że pojedziecie do Iranu, Spotkacie mnóstwo taksówkarzy, robotników, sprzedawców, którzy będą w stanie z pamięci wyrecytować całe długie pasusy, czasami całe fragmenty starych ksiąg. Ta literatura żyje w Iranie, Irańczycy są z niej dumni, uważają, że czyni ich absolutnie wyjątkowymi wśród innych narodów, no i trudno w zasadzie nie przyznać im racji. I tak najstarsze zabytki literatury irańskiej to jest właśnie koniec IX, początek X wieku. Bardzo ważną książką jest epos narodowy. Epos, który, co ciekawe, powstał już w czasach muzułmańskich, nosi nazwę Shahnameh, Księgi Królewskiej, został na język polski przetłumaczony częściowo, w całości, ale częściowo opublikowany. Miejmy nadzieję, że niedługo również pozostałe części będą dostępne. Został napisany już w Iranie muzułmańskim, został napisany w języku nowoperskim, ale odwołuje się do legend, tradycji wcześniejszych, przedislamskich, czasami bardzo starych. Czasami z niego właśnie czerpiemy wiedzę o tym, co się działo w Iranie w tych najdawniejszych czasach, w tych bardzo trudnych do zrekonstruowania. Z niego i może warto o tym wspomnieć, z drugiego jeszcze źródła, którego byśmy się zupełnie być może nie spodziewali, mianowicie z tekstów indyjskich, z tekstów takich jak Rigveda, bo Irańczycy i Ariowie to jedno i to samo. Stąd bierze się również nazwa Iran. Ariana Vaejo, kraj Ariów, to był kiedyś kraj wspólny dla Irańczyków i Hindusów, kraj Indo-Irańczyków, takiej jeszcze troszeczkę mniejszej grupy Indoeuropejczyków, trochę innej niż nasza gałęzi tej wielkiej rodziny indoeuropejskiej. A zatem ta ciągłość została utrzymana. Shahnameh, które dzisiaj stanowi dla Irańczyków, dla wykształconych i niewykształconych, prostych i tych aspirujących do wyższej kultury, stanowi stale pole odniesień, bardzo czytelne pole odniesień. Odnosi się samo bezpośrednio do tych tradycji niezwykle, niezwykle często starych, przetworzonych oczywiście w toku historii. I otóż powoli, powoli zaczął się taki proces w wieku IX powracania języka perskiego i kultury perskiej do pełni sił w ramach kalifatu. Proces, który prowadził później do powstawania takich państw, często regionalnych państewek w ramach większej wspólnoty muzułmańskiej.
Pod władzą perską, potem już nie pod władzą perską. Często władcami byli najeźdźcy tureccy, władcami byli najeźdźcy mongolscy. Wielki najazd mongolski przeżył Iran także, mimo ogromnej skali zniszczeń, mimo wyniszczenia tamtejszych centrów kulturowych na wschodzie kraju. Kultura perska przetrwała, odrodziła się. Kultura perska okazywała się niezbędna każdemu z kolejnych najeźdźców. Zupełnie niezastępowalna. I tak w takim wielonarodowym, wielokulturowym tyglu kształtowała się przez kolejne stulecia, aż do wieku XVI, kiedy pojawiło się nowe państwo, państwo Safawidów, państwo, które powoli zaczęło odtwarzać potęgę Iranu w znaczeniu jednego państwa, całego państwa, już nie rozdrobnionego na różne państewka mniejsze i które przyjęło dopiero wówczas, dopiero w XVI wieku szyizm, który dzisiaj jest takim znakiem rozpoznawczym Iranu, ale wcale nie był nim od samego początku, kiedy ta religia, kiedy islam został w Iranie przyjęty.